Że nie mogłem sobie wymarzyć piękniejszej Wigilii niż ta spędzona z polskim żołnierzem i z polskimi funkcjonariuszami. Granic Rzeczpospolitej trzeba bronić, bo wojna jest niedaleko, a pod presją działań Federacji Rosyjskiej i Białorusi nasze granice są niebezpieczne, a są bezpieczne dzięki waszej codziennej pracy. Tak, chcemy pokoju, bezpieczeństwa, ale tego pokoju i bezpieczeństwa nie uda się osiągnąć bez codziennego poświęcenia polskich żołnierzy i polskich funkcjonariuszy. A więc przyjechałem do was, moi drodzy żołnierze i funkcjonariusze, po to, aby wyrazić swój wielki szacunek do polskiego munduru, do polskiego żołnierza i do polskiego funkcjonariusza. Nie wyobrażam sobie, jak bardziej w sposób symboliczny, jako zwierzchnik Sił Zbrojnych i prezydent Polski mógłbym wam powiedzieć: dziękuję za waszą służbę, niż spędzając właśnie z wami te pierwsze dni wigilijne. Tak, proszę to przyjmijcie. Składam wam z głębi serca najlepsze życzenia i życzę błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję za waszą służbę. Niech żyje Polska.